Brat to nie był żart, tylko to była święta prawda. Dobra, pierwsze co robimy,
Tak było.
Śmieszny jesteś, no co ja ci mogę powiedzieć?
uderzamy Kuciaka. Nie trafiłem, standardowo.
Brakuje mi słonecznika strasznie.
Drugie co?
Trzeba udusić karpia.
<clears throat>
Wytłumaczcie mi, dlaczego każdy mnie tutaj na tym serwie nienawidzi.
Nie wiem,
Nienawidzicie?
Bo nikt ciebie nie lubi.
Paweł. Ej, Paweł,
Rel.
Ała?
1-7.
Czemu Paweł uderzył Mawę?
A, nie.
Coś nowego.
Chodź, idziemy to wygrywać.
Okej.
Tego telewizora nie da się otworzyć.
Chodź.
Wiadomo.
Idziemy znaleźć 4 klucze. Bo może ani jednego nie otworzymy z pewnego powodu.
Prawdopodobnie Paweł jest neighborem.
A ty właśnie mówię. Nie no, co ty?
Nie no, co ty?
No kurde, czemu nikt nie pomaga?
Ratujemy go?
Wy chamy pieprzone!
Nie no.
Ja próbowałem, aha. Ja próbowałem.
Tak, ty wszystko próbowałeś. Weźcie, zdechnijcie.
Ale ja
Nara
Spoko, załatwię to zaraz.
próbowałem, mówię ci.
Ja miałem lagi, miałem stałem w miejscu, prawda, Mawioks?
No pomoże ktoś?
A, ehe.
Ja miałem czarny ekran, miałem, kolego, no.
Weźcie zdechnijcie na poliżmę.
O nie, czemu mnie? Nie, nas nie łap, Paweł.
Weźcie umrzyjcie na poliżmę.
Ale my czarny ekran mamy, my czarny ekran.
Nas nie łap. Właśnie mnie, bo mi się źle bo mi się
Zdechnij.
Ale weź się przestańcie i na serio grajcie!
wyłączyła gra i musiałem zrestartować.
A nie.
Jakby grają na serio.
Tak, grają.
Nie,
Ale zatem mówiłem, że to wygrywamy.
Tak, bo...
ale nas złap na końcu, Paweł. Na końcu. By było, dobra. W tym momencie, Mawix, idziemy szukać kluczy.
Straight.
Albo jedziemy dać Pawłu wygrać. Są dwie opcje. Jak myślisz? Chyba ta druga.
Nie, najpierw poczekajmy, aż Paweł to wygra. O Jezus, ale to wtedy otworzymy wszystkie klucze.
Bro.
Więc teraz chodź szukać wszystkich kluczy. No żartuję oczywiście.
Dobra, to idziemy do... Nie no. Trzeba Pawłowi dać, żeby...
Nie, no nie.
To było... Nie no, czemu mi zamyka drzwi? To było takie smutne, jak Kuciak umierał.
Hi, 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 ha.
Było takie smutne.
Ale i tak więcej mi się nie chce otwierać kluczy, więc spokojnie.
Dobra.
Nie wnikam.
Wrzucę sobie kleik.
No nie no, Paweł.
Zabiorę sobie to.
<laughs>
Ja 500 pingu mam.
Ale nie! Paweł, mnie nie...
Ja 500 pingu mam.
I mnie nie łap. Ja nie mogę chodzić.
Mnie też nie łap.
Ale on cię nienawidzi.
Ale no pomóżcie.
Ej, ratujemy go?
No serio.
Jest jedna szansa.
Ej, ale ja 1000 pingu.
Przestańcie.
Ja 1000
<laughs> Ja też...
Przestańcie trollować.
Patrz, ej,
pingu
Nie.
Mawioks, patrz, jak się ruszam, widzisz?
mam.
Mam pingu.
Nie rozwalił.
Patrz, jak się ruszam.
Przestańcie, to nie jest śmieszne.
Dobra, uratujemy go. A już nie zdążymy i tak.
Ja 1000 pingu mam.
A, chuja.
Nie wiem.
Ale Paweł, czemu mnie łapiesz? Moi koledzy, moi koledzy, moi koledzy, moi koledzy.
Ale ja 1000 pingu mam.
Musisz teraz udawać, że cię zapina na rozmowie. Żeby realnie wyglądało.
Ej, ej, bo ja...
Co?
Weź przestań trollować.
Ej, czemu mnie złapałeś, Paweł?
Ja 1000 pingu mam.
Myślałem, że mnie koledzy, Paweł.
Ej, ale ja 1000 pingu mam.
Tak, ja, nie koledzy.
Nie wnikam.
Dobrze tak temu petowi.
Ej, ale ja 1000 pingu mam. Ja 1000 pingu mam.
Kuciak, sorry, że się nie uruchomiłeś, ale nie wiem czemu.
Jezu, ale ja nie rozumiem.
Mawiox miał milion pingu, mi się wyłączyła gra, miałem czarny ekran.
Ja rozumiem, że gramy sobie razem i tak dalej, i tak dalej.
Dobra, weź stój dziób, to ci ja widziałem, jak wy stoicie i patrzycie się i śmiejecie.
Mi internet prawie wywaliło.
Ej, ja się nie śmiałem.
Ej, Kuciak, dobra, chodźmy razem.
Internet prawie wywaliło, no.
Bo ja się czuję obrażony, że mamy fokus.